Na Zanzibar przylecieliśmy około dwudziestej trzeciej. Czekała na nas taksówka. Zawieźli nas do Stone Town i szukaliśmy naszego hotelu. Oto nasz hotel.
Hello.
Rano, idąc wąskimi uliczkami Stone Town, błądziliśmy i nie mogliśmy znaleźć Muzeum Freddiego Mercury'ego. Na dodatek co chwilę padał deszcz, to znowu świeciło słońce. Poprosiliśmy miejscowego, aby nam wskazał drogę. Chętnie nam pomógł i zaprowadził na miejsce. Muzeum godne polecenia, dużo eksponatów, ładna ekspozycja, bardzo dużo zdjęć oraz pamiątek po Freddiem Mercurym. A na koniec pamiątkowe zdjęcie pod wejściem do jego domu. Pogoda zweryfikowała nasze plany. Mieliśmy zamiar na pojechać na Prison Island, ale stwierdziliśmy, że przy tak zmiennej pogodzie nie będziemy to robić, zostawimy to na powrót i zabraliśmy się za zwiedzanie Stone Town oraz wymianę walut. Następnego dnia rano wynajętą taksówką wyruszyliśmy do Bwejuu. Zamieszkaliśmy w Sand Beach Boutique Hotel. Miejsce naprawdę godne polecenia, warunki wyśmienite i rzadko spotykana tak wysoka jakość w stosunku do ceny. Położony pięćdziesiąt metrów od plaży w części nadmorskiej Bwejuu. Na plaży turystów niewielu. Jest tu fajnie, cicho i spokojnie. Od czasu do czasu spotkamy Masaja oferującego pamiątki, a tak to w większości miejscowi. Woda w oceanie gorąca, ale można się tylko kąpać w czasie przypływu. Przy odpływie praktycznie nie ma gdzie się zamoczyć. Spacerując wzdłuż brzegu spotykamy miejscowych rybaków, miejscową ludność pracującą przy plaży oraz dzieci, które w czasie odpływu łowią różnego rodzaju ryby, co wzbudziło nasze duże zainteresowanie.
Po upalnym dniu można odpocząć w basenie, nawiązać nowe znajomości, po prostu odprężyć się. Przed kolejnym dniem intensywnych, słonecznych kąpieli i spacerów po pięknej plaży. I kilka ujęć z powietrza. Piękne plaże. Przed nami gabinet masażu. Tutaj moja małżonka chodziła na masaże do wykwalifikowanej miejscowej masażystki. Wygląda to nieciekawie, ale masowała bardzo dobrze. Z tyłu widać nasz ośrodek. A to plaża w trakcie odpływu. Z dala widać ludzi, którzy pracują w tym momencie na plaży, zbierają owoce morza oraz algi. Widać tam też małe plantacje alg, dzięki którym żyją rodziny tubylców. Morze cofa się naprawdę daleko. Lądując malutkim dronem, niechcący wystraszyłem dzieci, także pokazałem im, na czym to polega. Tu z kolei Masajowie rozłożyli swój sklep. Sprzedają głównie wisiorki i bransolety. Z tego żyją. A tu widzimy przypływ. Trwało to około godziny. Zdjęcia przyspieszone. Po przypływie zaczynają się skoki z tej wieży. Czas tu płynie naprawdę bardzo, bardzo leniwie. Podsumowując pobyt w Bwejuu, warto skorzystać z Sand Beach Boutique Hotel oraz odpoczywać na tutejszych spokojnych plażach. Jak potem się okazało, najspokojniejsze w czasie całego naszego pobytu. Widoki przepiękne, naprawdę warto. Następna miejscowość, do której jedziemy, to Kiwengwa i to w następnym odcinku. Z Bwejuu do Kiwengły jechaliśmy około godziny. Tu wynajęliśmy nocleg w Voi Kiwengwa Resort. Na miejscu okazało się, że jest to typowy resort wczasowy, w którym przebywali też Polacy, prowadzony przez Włochów. Kiwengwa to już dużo większa miejscowość turystyczna i ruch dużo większy. I Masajowie znakomicie mówią po polsku.
Polska, Tanzania, jedyna rodzina. Tak. Nie ma majanga, nie ma masakra. Zapraszam.
Co pewien czas Masajowie organizują Masaja Show na plaży, aby dodatkowo trochę zarobić. Po południu można wyjść do miasta. Tutaj są już normalne sklepy, można zrobić zakupy, są apteki. Wszystko praktycznie można kupić. Owoce na straganach przepyszne.
Stronie wiele sklepików
Po zakupach w mieście można się udać na plażę, na zakupy w markowych masajskich sklepach. Jest tutaj Prada, Ikea, a nawet Lidl. I nie brakuje Biedronki. Sam resort jest utrzymany bardzo dobrze, jest tutaj czysto, fajnie. Blisko resortu na plaży, na długim molo znajduje się restauracja. Można tam smacznie i niedrogo zjeść. Wieczorem na terenie resortu jest organizowany kiermasz tutejszego rękodzieła. Można tu kupić wiele fajnych pamiątek za nieduże pieniądze. Byliśmy tutaj sześć nocy i pobyt powoli dobiega końca. Następnego dnia rano wyjeżdżamy do następnej miejscowości. Matemwe. Tu zatrzymaliśmy się w Tamani Villa Hotel, hotel prowadzony przez miejscową fundację wspomagającą szkołę, praktycznie przy samej plaży. Warunki bardzo przyzwoite, basen, śniadania i restauracja na miejscu. Tu mieliśmy w planach popłynąć na lagunę przy wyspie Billa Gatesa, żeby ponurkować i obejrzeć wspaniałe widoki. Musieliśmy wstać przed szóstą rano, ale warto było. Wschód słońca przecudny. Na wyspę Mnemba płynie się około godziny. Jest to wyspa dzierżawiona przez Billa Gatesa. Znajduje się tam hotel. Wokół tej wyspy jest przepiękna laguna, na której można nurkować i oglądać ryby. Aby tam dopłynąć w czasie odpływu, naprawdę trzeba się namęczyć, bo trzeba omijać rafy, które są zaraz pod łódką, wody może z dwadzieścia centymetrów. Parę razy wjechaliśmy na mieliznę, mijaliśmy przepiękne klify, aby w końcu dotrzeć na miejsce.
Woda jest tam krystalicznie czysta. Można snurfować, oglądać ryby, karmić je, jedzą praktycznie z ręki. W Matemwe stołowaliśmy się w tej restauracji. Podawano tutaj świeżutką, przepyszną rybę, kraby i wszelkie inne owoce morza. Wszystko prosto od rybaków. A przy restauracji jeszcze dodatkowe atrakcje, występy Masajów. Restauracja Puambili. Polecam. Po trzech tygodniach wróciliśmy do Stone Town, aby dokończyć zwiedzanie. Tym razem zamieszkaliśmy w Mizigani Seafront Hotel, skąd blisko do przystani, bo naszym zamiarem jest zobaczyć Prison Island i żółwie tam żyjące. Stolica wyspy znowuż nas przywitała deszczem. Na przemian, raz padało, raz upalne słońce. I tak w kółko. Cały dzień się kręciliśmy po uliczkach Starego Miasta, po targowiskach i staraliśmy się zobaczyć miejsca, w których nie byliśmy za pierwszym razem trzy tygodnie temu po przyjeździe. Na targowiskach można kupić prawie wszystko. Polecam w szczególności ananasy. Tak pysznych i słodkich nie jadłem nigdzie. No, można kupić też duriany śmierdzące oraz fantastyczne awokado.
Właśnie kupuję jedzenie na...
Po południu dotarliśmy na promenadę nadmorską, gdzie rozpoczyna się Faradani Night Market.
On mi przygotowuje
To miejsce, gdzie można dobrze zjeść, kupić pamiątki, gdzie handlują miejscowi różnymi fajnymi rzeczami.
Można tam smacznie zjeść oraz wypić soki z wyciskanych na miejscu owoców. Thank you. Następnego dnia rano wypływamy na Prison Island. Wynajęcie łódki, która zawiezie nas na wyspę i przywiezie z powrotem, kosztowało nas dwadzieścia pięć dolarów, bez targowania się. Podróż trwa około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut w jedną stronę. Na miejscu czeka już na nas przewodnik, którego zadaniem jest oprowadzić nas po całej wyspie, pokazać najfajniejsze miejsca, no i oczywiście słynne żółwie. Wstęp na wyspę oraz przewodnik są płatne oddzielnie. Niektóre żółwie mają ponad dwieście lat. Po zwiedzaniu wyspy więziennej udaliśmy się na obiad do restauracji Fish Market przy głównym bulwarze spacerowym w Stone Town, a wieczorem już na lotnisko i do domu. Podsumowując, Zanzibar jest fantastycznym miejscem do wypoczynku. Jest tam co zwiedzać, jest gdzie się opalać, gdzie wykąpać. Naprawdę jest cieplutko, przyjemnie i fajnie. Mieszkańcy Zanzibaru są bardzo pozytywnie nastawieni do turystów. Niektórzy Masajowie już mówią po polsku. Na przykład ten pan przedstawił się nam jako czerwony kapturek, co wzbudziło nas olbrzymią radość. Ceny nadal są umiarkowane i każdy znajdzie coś dla siebie. Można spokojnie jechać samemu, rezerwując wcześniej miejsca lub skorzystać z wielu ofert biur podróży. Wyjazd samemu pozwala na swobodne przemieszczanie się po wyspie i poznanie kilku miejscowości.